Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj kolejny odcinek z gry Sky Quest, w którym będziemy przechodzić dalszy ciąg naszej, poczekaj, jak to się nazywało? To się nazywało Mysterious Cave i będziemy dochodzić do naszego pierwszego bossa oraz zdobędziemy jednego, tutaj widzę orba, ale bez dłuższego gadania idziemy walczyć kolejne levele. Przy okazji przyznam się, że pomiędzy odcinkami wróciłem się na chwilę na drugi level gry, aby przejść go na 100%, więc proszę się na mnie nie denerwować, ponieważ no warto było tam się wrócić. Zrobiłem sobie go na 100%, zdobyłem dodatkową gwiazdeczkę, dostałem przy okazji level, więc rozdałem go sobie, żeby mieć trochę lepszy damage i jest jak najbardziej wszystko cacy. Ogólnie zauważyłem też, że mam misję, aby użyć 10 razy skilli, więc już miałem 7 zaliczone, teraz było jeszcze 3 razy użyć, więc już 3 razy użyłem przy okazji wytłumaczenia wam, co robiłem poza odcinkiem i już łatwiutki level. Ten, powiem to, co jest tutaj, do tego, co było na challenge'u, to jest o wiele łatwiej. Oczywiście robiliśmy, tak jak powiedziałem, ten level, tą misję z użyciem, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Z użyciem skilli. I teraz widzę, że mamy upgrade item. Upgrade item, why the fuck not? Zupgrade'ujmy sobie tą broń jednak, tak? Raz sobie zupgrade'ujemy, super, skoczy nam na 20 level z jedną gwiazdką, tam większy level mamy, większy damage mamy. Przy okazji będziemy sobie kolejną gwiazdeczkę, przez co mamy rozwinięty, oczywiście, mam, że będziemy mieli jednego więcej skill point. Ogólnie complete 9 levels. No, aha, ci chodzi, że od teraz mam zrobić complete 9 levels. Dobra, nie ma sprawy. Ile mam punkcików? Mamy punkcików 3, czyli musimy teraz zrobić sobie speeda i będziemy mogli od następnego levelu upgrade'ować shipa, znaczy HP shipa, potem będziemy mogli lecieć tutaj w hero HP, hero, znaczy ship damage i hero damage, więc to wszystko będzie się opłacało. Mam teraz 1080 golda. Od kiedy to się odblokują te nowe levele, co? Refresh, okej, zrefreshowałem, tutaj coś się nowego pojawiło. Super, super item, naprawdę, naprawdę polecam wszystkie te itemy, super, najlepsze, najlepsze są te wszystkie itemy, które tutaj się pojawiają, które są beznadziejne! Wszystkie tutaj są takie do dupy w porównaniu z tym, co już mamy, to jest po prostu smutne. Ale lecimy dalej, idziemy po orba, zbieram tego orba, take magic orb. Wow, zdobyliśmy tej magic orba i teraz chyba będą właśnie nowe, tak, są nowe itemy w sklepie, tylko jest jeden problem. Jest jeden motherfucking problem. Ja mam 12 level armaty, więc kupowanie któregokolwiek z tych było po prostu debi fucking lizmem. Mogłem sobie kupić wymianę tej broni, tak? To jest niby różnica 4 damage'a. Ale wydaje mi się, że to byłoby po prostu głupie, więc to zostawiam. Lecimy dalej z misjami, tutaj lecimy do misji na difficulty 5 cały czas, więc nie jest to zbyt wygórowany na razie poziom, ale spokojnie, jeszcze wszystko się utrudni. To, że mieliśmy po prostu farta i na początku kupiliśmy sobie tą ultra zajebistą broń, to owszem, nie wystarczy nam do tego, aby wytrwać z tym do końca. Ogólnie już wiem coś, co powiedziałem, co jest, znaczy zadałem sobie pytanie jakieś 2-3 minuty temu, czyli kiedy będą nowe itemy w sklepie i dopiero teraz sobie w sumie ogarnąłem w moim zakutym łbie, że nowe itemy w sklepie pojawiają się z każdym razem, kiedy zbieramy Magic Orba. Więc musimy szukać jak najwięcej tych Magic Orbów, ponieważ chcę jak najszybciej odblokować sobie jak najlepsze itemy. Tylko problem jest jeden, ja na level zdobyłem po 73 hajsu, więc to jest strasznie gówniana ilość pieniędzy, no ale nie mogę narzekać, nie mogę na razie narzekać. Lecimy do levelu z bossem, lecimy do levelu z bossem, uwaga, boss. Walka z bossem, uwaga, co to będzie za walka, jak to będzie wyglądało? Na razie żaden boss się nie pojawia, nie widzimy żadnego paska HP, który pokazuje nam, ile musimy mu napierniczyć. Czy w ogóle kto wie, czy w ogóle takie HP się pojawi. No właśnie, na razie róbmy naszą robotę. Niech statek napiernicza, niech nasz Conquest napiernicza. Potrzebne nawet, żeby załadować sobie dwójeczkę, żeby użyć tego naszego spelka z meteorytem. I zobaczymy, jak to będzie potem napierniczało. Tylko mówię, czekam najpierw na bossa, aby jak co, wszystko napierniczyć. Uwaga, nadlatuje pierwszy z bossów. Co to? Okej, mamy HP, statek się aż w tym momencie cofa. My używamy dwójki, aby meteoryty napierniczyły w jego maskę. Ogólnie to jest jakiś mózg, jak to nazwać? Niech ktoś mi powie to nazwać. To jest jakaś maska wylatująca z mózgopodobnego ciała, z którego na dole występują jakieś, znaczy wychodzą jakieś zęby. Czy cholera wie, co to jest, ale jest boss pokonany. Jest pierwszy. Bang, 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 bang. O nie, jednak jeszcze nie jest pokonany. Jeszcze jednak ma drugi poziom jego umiejętności. Musimy jeszcze raz walić trzy naraz maski, ale nie wyglądają na to, aby były zbyt trudne. Jedna maska zniszczona, druga maska zniszczona, trzecia maska zniszczona i granat, który nadwał, też zniszczony i boss już chyba bang, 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 bang. Zniszczony. What the fuck, ta eksplozja była tak bardzo dobrze dopracowana, że po prostu taki kwadrat palny. Wiecie, jesteśmy twórcami gry. Zróbmy tutaj zajebistą eksplozję, taką, że graczom urwie jaja. Wiem! Jebnijmy widescreena. Taki po prostu widescreen w obmiarach powiedzmy 700 na, znaczy 800 na 800. Bum! Świetny pomysł, Andrzejek. Dajemy to do gry, niech ludzie się cieszą. Niech myślą, znaczy niech wiedzą, że robimy dla nich wszystko. O, no i tak to mniej więcej wyglądało, jak powstał ten wybuch naszego pierwszego bossa. Pierwszy boss, mamy tu jakiś filmik pokazany. You hand over the card, a mamy staffa, czyli mamy staffa, który chciał Skalan, Conquest. Chciałbym ci oferować moje najszczersze podziękowania za znaczy za odebranie, odzyskanie naszego artefaktu. Chciałbym wrócić do Karestii i odstawić tą laskę na miejsce. Tam, it's placed at once, okej.
Okej, będę z tobą w kontakcie i znajdziemy kto, znaczy i odnajdziemy tego złodzieja, który to wszystko ukradł. O, zrób to. Farewell to jest tłumaczenie znowu, którego nigdy nie wiem, jak przetłumaczyć farewell. Nie wiem, czy to jest do zobaczenia, czy tego typu, czy pożegnanie, tak, żegnaj i tak dalej. Więc żegnaj.
Too far this time. I'll get you for this.
Dokładnie, Wartrek. Za daleko się posunąłeś, za to ci się po prostu dostanie i wiemy, że Conquest w moich rękach i z naszym statkiem tego dokona. Ogólnie dziwnie podzieliłem odcinki, tak? Ponieważ na początku był akt pierwszy, teraz jest akt drugi, więc trochę tak spitoliłem, więc w tym odcinku postaram się dojechać do tego ostatniego, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało. Okej, go, okay guys, let's go head home. Nie, nie, nie. Żadne head home. Ja tu najpierw muszę spowiedzieć te wszystkie questy. Jeden skill point, więc było bardzo warto to otworzyć. Drugi quest daje nam jeden kryształ i ostatni quest otworzy nam co? Podwójne pieniążki na trzy kolejne walki. No powiedzmy, powinienem się z tego cieszyć, ale czy to będzie opłacalne? Nie wiem. Na pewno upgrade'ujemy ilość życia naszego statku, chociaż nie czuję, że to będzie aż tak bardzo potrzebne. W każdym razie wychodzimy na World Map, tutaj mamy zrobione 100% Mysterious Cave. Wchodzimy do Kroni. Teraz tak, musimy się przedostać aż dotąd. Musimy się przedostać aż dotąd. Więc lecimy z fucking tematem. Tak, lecimy z fucking tematem, niszczymy kolejny tutaj, kurde, level. Mamy te odkurzacze, o których mówiłem w challenge'u w poprzednim odcinku. Więc zdobyłem skrzynkę za darmo, po prostu za darmo dało nam właśnie skrzyneczkę, której możliwe, że wyleci coś fajnego, z czego będę się potem straszyć. Druga skrzyneczka, what the fuck, uncommon item. Co się dzieje? Przed chwilą nie mieliśmy praktycznie nic. Wszystko, co zdobyłem, było albo zakupione, albo zdobyte właśnie przez kryształy. Teraz, w ciągu ilu? 20 sekund zdobyłem dwa nowe itemy, które mam nadzieję będą bardzo dobre. Uwaga, mamy pewno level up, więc rozdajemy sobie oczywiście do większej ilości damage'u, bo przecież na tym kurwa będę polegał. Chyba zabluźniłem. Chyba zabluźniłem, jeżeli tak zrobię. Uuu. You found a treasure, open it. Czyli możemy. Aha, losowo. Zrobiliśmy double expa, zrobiliśmy double expa. Myślałem, że to będzie tak, że jak kliknę, to muszę zatrzymać w odpowiednim miejscu, ale zrobiliśmy double expa, niech będzie. Double exp, nie narzekam, ponieważ mam tutaj mam podwójny hajs, mamy podwójnego expa i mamy jeszcze item, który powiedziałem, że zdobyliśmy i przez to, że go zdobyliśmy, możemy wymienić sobie ten poprzedni item, który mamy na sobie, tak? Czyli to możemy wymienić za to i nie że będziemy dostawać znaczy większy ma ship damage, to jeszcze hero ma większy damage, więc będzie wszystko naszą korzyść. Ogólnie czy ja mogę te itemy sprzedawać? Mogę, prawda? Mogę wejść do sklepu i je posprzedawać, tak? Mogę? Open inventory, tak, mogę, więc to wszystko sprzedaj, bo to nam się w ogóle w żaden sposób nie przyda.
To zamykamy teraz smok. Możemy tutaj zrefreshować. Znowu gówniane itemy niestety, więc nic więcej to jest nie kupimy. Możemy rozdać sobie to jeszcze z kilka do ilości HP naszego statku. I idziemy dalej do misji, idziemy do kolejnych misji. Tutaj lecimy do Difficulty 7. Difficulty 7, czyli jest coraz trudniej, jest coraz trudniej. Zobaczcie, na razie mamy cały czas jakby powiedzmy te same potwory, ponieważ żadnej nowości na razie nam się nie pojawiło od czasów challenge, tak? Mamy cały czas te jakieś kurna zbite jajka, mamy granaty, mamy te oczy, mamy te odkurzacze, smoki. Jeszcze nie ma niczego, co by mnie zadziwiło, ale czekam na to. Czekam, że na przykład, o właśnie te kręciołki. Czekam, aż pojawią się coś pokroju właśnie jak te macki były. Jak te macki zaczną się robić tymi normalnymi potworami. Na przykład będziemy musieli bić z takimi mackami na porządku dziennym. Tylko że oczywiście o wiele prostsze będą miały jakby wytrzymałości, tak? Okej, podwójny hajs tutaj wyszedł, dziękuję bardzo, mamy 1725 gold, czyli naprawdę sporo pieniędzy mi się wydaje. Znaczy, których tak na razie nie mamy na co wydać, ponieważ nie mamy nowych itemów w sklepie. Ale lecimy tutaj dalej, to będzie teraz Magic Orb, więc jeżeli wygramy ten level, lecimy po Magic Orba i mamy nowe itemy w sklepie. Będziemy mogli sobie w końcu kupić coś nowego. I tam jest quest, tam jest quest! Okej, treasure zdobyty. Mam nadzieję, że trafi na te trzy klejnociki, bo jeżeli trafi na te trzy klejnociki, to będę coraz bliżej na drodze do zdobycia po 10 klejnotów. Przez co będę mógł sobie zakupić jeszcze jakiś kurna lepszy, randomowy kurna item. Okej, meteoryty napierniczają, dawajcie. Zobaczcie, jak te meteoryty napierniczają sobie, czy to było opłacalne, aby na to wydać? Patrząc po tym, jak mało zrobiło pieprzonym oczkom, to wydaje mi się, iż wydanie hajsu na te właśnie meteoryty to był po prostu, to znaczy nie z hajsu, tylko skill points, to był po prostu strata, to był po prostu strata tego skill pointa, więc znowu się bije w pierś, bo nie za mocno, ponieważ mam ostatnio problemy z płucami przez za dużą ilość nagrywania. I uwaga, trzymajmy kciuki, znaczy to tak się trzyma kciuki, że będą klejnociki. Zatrzymam grę aż. God damn it, zdobyliśmy jeszcze level pierwszy. Pierwszy level itemu zdobyliśmy, czyli nie dość, że tego nie będziemy używać, to jeszcze nie zdobyliśmy klejnocików. God damn it. Okej, ale idziemy po Magic Orba, idziemy po Magic Orba, który nam odblokuje, błagam, coś takiego zarąbistego, coś mocnego, powyżej 20 levelu broni. Co wy na to? Co wy na to? Co wy na to? Armor, leather fucking leather jacket. Leather fucking jacket, czyli dopiero tu będą itemy, tu będą itemy i tu będą itemy. Do ataku, super. Świetnie, naprawdę świetnie. Teraz mamy, możemy leather jacket sobie kupić najlepszy, więc Dokładnie, od razu to robimy. Tutaj nic się nie opłaca wymieniać. Możemy skilla rozdać, mamy jeden punkt, więc rozdamy. A nie, nie możemy. A tu dopiero od 15 levelu będziemy mogli to rozdać. Uuu. To może byśmy sobie zaupgrade'owali właśnie ten meteoryty. Albo to, regenerację many. Regenerację many i ogólnie początek, z którym zaczynam, ponieważ meteoryty zabierają 300, a zaczynamy około chyba 160 i wolno się regenerowało, więc to sobie wydamy teraz i jesteśmy cacy. Ogólnie ile mamy tych klejnocików? 3. 3, czyli 7 potrzebujemy do upgrade'u na naprawdę fajną nową brońkę. Okej. Okej, znaczy upgrade do losowania na nową brońkę. Lecimy do otwarcia kolejnego gate'a. I lecimy otworzyć nowego cave'a, w którym będziemy mieli kolejną walkę z bossem. Jestem ciekaw, czy teraz przed otwarciem gate'a pojawi się znowu jakiś skalen, czy ktoś, żeby powiedzieć nam: o, coś tutaj nam zabrano, abyś musiał go odzyskać u tego bossa. Jeżeli go odzyskasz, to będziesz naszym kurna bohaterem. Mam nadzieję, że jednak taka fabuła coś tutaj tego typu pojawi. Dawajcie, let's go. Oczy tutaj kurna i odkurzacze mnie napierniczają, wszyscy tutaj giną. Naprawdę robimy teraz pięknie wszędzie 100%. Ta broń, która mi tam się wtedy trafiła, jest naszym, szczerze mówiąc, wybawcą. Znaczy w sumie dwie broń, bo jeszcze ten statek nam strasznie pomaga. Okej, to już teraz bez żadnego. A nie, mamy jeszcze treasure, mamy treasure. Proszę, klejnociki, znaczy kryształy. Okej, double X może być, będzie nam szybciej level wbijał. Trudno. Opłaciło się tak. Mamy jeszcze raz kryształ zdobyty stąd, czyli potrzebujemy jeszcze 6, aby. 5, 8. Pokazałem 8, mówię o 6. Potrzebujemy jeszcze 6, aby zdobyć sobie na ten najlepszy. Aha, side mission, czyli tego nie muszę robić. Tutaj teoretycznie nie muszę wchodzić, tak? A zobaczymy, co w niej jest. Zobaczymy, co w niej jest. Wchodzimy. Bossa w sumie tutaj nie ma. Więc w teorii tutaj ciąg dalszy się nie kończy. Więc to tutaj zrobię jeden bonusowy odcinek, bo najwyraźniej tutaj jest. Aha, tu jest boss teraz. Tu jest teraz boss. Więc tutaj wrócimy, ale jako poboczny odcinek. Jako poboczny odcinek, bo najpierw chcę dzisiaj dojść do kolejnego bossa. Skoro już jednego bossa pokonaliśmy, ale powiedziałem, że chcę, aby zakończyć teraz akt drugi, więc muszę tego dokończyć. Ogólnie widzimy, mamy walkę z nowymi granatami, które kurna się kręcą jak porypane. Kręcą się jak porypane i utrudniają niby zabicie ich paseczka, ale to nie jest wystarczające, aby powstrzymać naszego celnego zawodnika, jakim jest fucking Conquest wraz z jego mofo statkiem. No i kurna, dostałem w papę. Great success, fine. Okej, dawajcie, używamy meteorytów. Właśnie, niech te meteoryty nam tutaj trochę pomogą, chociaż wiemy, że one dość mało robią, to nie chcę po prostu ponapierniczać, żeby było taki jakiś efekt super wybuchowy i w ogóle. Zdobyliśmy jakiś item, zdobyliśmy item, poza tym level zdobyliśmy, zwiększyliśmy sobie znowu damage i zobaczymy, jaki item zdobyliśmy. Uwaga.
Czwarty level, mamy rakietnicę 20, 12 poziomu, czwarty level. Super, super, dobra. O, 20 razy skill mam, może to będziemy mogli sobie spamać jedynką. Ogólnie nie wiem, czy tego collect 800 gold nie przyspieszy, bo to kurna, ile to trwa? 8000 hajsu jeszcze ani razu nie mieliśmy, to jest, kumać to. Tak tutaj szybko hajs leci. Ok, lecimy tutaj. Jeżeli to będzie kolejny gateway, który będzie jakby side mission, to też będzie to do tego bonusowego odcinka, o którym mówię. Ok, napierdzamy teraz spelami. Napierdzamy teraz spelami, ponieważ gra od nas wymaga, aby napierdzał spelami. Nie muszę tym trafiać, ja po prostu muszę tego używać, tak? Muszę tego używać i takie jest nasze zdanie. Uuu. Co to jest? Lecą z piorunkami jakimiś do nas. What the fuck, nie! Nie zrobimy stu, nie zrobimy setki, nie zrobimy setki do jasnej cholery, bo się zapatrzyłem na mój błąd. Mój motherfucking błąd. Nie zauważyłem, że główki tam lecą, aby zniszczyć nam bazę, czyli już mamy pierwszy level od długiego czasu, który nie jest zrobiony na 100% i jestem w stanie teraz się po prostu rozgniewać na tyle, aby walnąć biurko. Nie, żartuję, nie, nie, bez przesady, ale to kurde, zrobiłem taki głupi błąd. Jednego puściłem, jednego albo dwóch puściłem bez sensu, przez to nie zrobiliśmy 100% i nie zrobiliśmy kolejnej gwiazdeczki, która by nas dalej przybliżała do tego, aby zdobyć sobie oczywiście nie trzeba nazwać. Uwaga, czy to jest side mission? Wejdźmy do tego. A to jest challenge! To nie, do challenge też nie wchodzimy. Chodzi mi o to, że co, o czym ja mówiłem? Zapomniałem totalnie, o czym mówiłem, jestem. Dobra, nieważne. W takim razie nieważne, bo nie wiem totalnie, o czym mówiłem, więc nieważne. Co byśmy teraz chcieli zupgrade'ować? Tutaj mamy potrzebujemy do 15 levelu, więc jeszcze to jest 5 leveli, więc możemy upgrade'ować coś innego. Może byśmy to zupgrade'owali, co? No właśnie, zupgrade'ujemy sobie to, żeby dojść do tego, bo potrzebujemy tego trzeci level. Potem będziemy tutaj mieć jakiś homing missile, tak? Więc będą sobie napierniczały jakieś tam rakietki, będą latały po ogóle po ten, ale teraz, przecież mogę do niego pójść? A, ale jeszcze tej misji nie zrobiłem, więc zrobimy najpierw tą misję, zrobimy tą i lecimy na naszego bossa, który będzie drugi w tym odcinku. Ze względu na to, że zrobiłem kurna błąd co do podzielenia odcinków. My bad, my fucking bad. No ale człowiek uczy się na błędach, dlatego próbuję to teraz po prostu nadrobić. Okej, niszczymy wszystkie granaciki. Dawajcie, tutaj główki, bo już nas raz zdenerwowały w poprzednim podejściu. Okej, tutaj niszczymy, tutaj puścimy granacik, tu puścimy kolejny. Tu puścimy kolejny zaraz, jeżeli będziemy mieli tylko manę. Potrzebujemy teraz szybko manę. Proszę, proszę, mana, mana, mana. 85. Potrzebujemy chyba setki, żeby użyć. Tak, setka, bang, walnęła. No niszczcie to, okej, niszczy.
Okej, muszę uniknąć tutaj. Tu muszę teraz główki niszczyć, bo tutaj lecą, żeby nam walnąć zamek, znaczy statek. Wszystko pod kontrolą, 100% zrobione. Nie chcę żadnej skrzynka, żadna skrzyneczka nam nie poleciała, więc jestem z tego powodu niezadowolony. Ale trudno. Mamy zrobione complete 9 levels i teraz musimy zrobić jakąś misję, żeby zrobić jeszcze jeden skill point, więc w sumie te chyba use skills będzie najłatwiejsze. Więc lecimy teraz do bossa. Podchodzimy do drugiego bossa w tym odcinku, który zakończy nam ten odcinek, więc boss fight. By the gods, no, przejdzie. They've taken our villages, czyli co, wracamy do Deploy the cannon to battle! Idziemy walczyć w naszym mieście, to jest nasze miasto. Oni przejęli nasze miasto i musimy nas odbić je, ponieważ zabrali nam naszych ludzi, czyli on chyba powiedział coś tego typu na bogów, coś tego typu na bogów, zabrali nam naszych cywilów z naszego domu i teraz musimy ich po prostu uratować i czekamy, kto? Kto za tym wszystkim stoi? Kto będzie bossem w tym podejściu, tak? Czy to będzie ktoś trudny, czy to będzie ktoś łatwy? Nie mam zielonego pojęcia, tak samo jak wy, chyba że graliście wcześniej w tę gierkę. Ale zaraz się najprawdopodobniej przekonamy, ponieważ jesteśmy coraz bliżej, aby dojść do naszego osobnika, który chce nam uprzykrzyć życie. Który chce być dla nas zły i teraz zbieramy sobie manę, bo chcę napierniczyć tymi granatami w jego osobę. Uwaga, kim będziesz? Złożone żółte jajka, złożone zeszyt z elektryczności. Czy wy sobie jaja robicie w tym momencie? Jak ja mam to wszystko zobaczyć, jak to napierniczę, jak to macha? God damn. Ale jesteśmy wszystko w stanie uniknąć, jesteśmy od niego odlecieć w stanie. Tylko musimy to jak najszybciej napierniczać, musimy tutaj napierniczać, żeby jak najszybciej go się zniszczyć, bo zobaczcie, ile on ma jeszcze tego życia. Zobaczcie, ile on ma jeszcze tego życia, a jest coraz bliżej, jeżeli chodzi o nasz statek. Musimy nasz statek obronić, musimy nasze życie obronić, musimy naszych cywilów obronić, wszystko. Wszystko jest w naszych rękach. Okej, pierwszy level zabity. Pewnie jeszcze będzie drugi level, tak jak było w poprzednim podejściu. Tak jest! Walczymy z drugim statkiem. Czy to jest Wardrake?
Nice weather pattern, don't you think?
Wardrake! No oczywiście mamy piękną pogodę. Zapłacisz za to. A teraz uspokój się, chyba nie chcesz zostać zraniony, prawda? Eee. Walczymy. O ty w kurde! Ten jak napiernicza do jasnej cholery. Zobaczcie, coś mi wydaje, że to jest ten moment, kiedy nie możemy z nim wygrać nawet. No, to był najprawdopodobniej moment, w którym nie dało się z nim wygrać. I trzeba było po prostu stracić na statek.
I did tell you to calm down.
Mój statek!
You shouldn't get so worked up. It's not good for your health.
Nie jest dobre dla mojego zdrowia, tak?
Ship.
Dla mojego statku? Ty cwelu. To, że teraz poradził z nami, tak jak właśnie Konkur powiedział, zapłacić za to. Tata, oczywiście. Okej, panowie, lecimy dalej, pakujemy się, to miejsce jest nudne. Ty cwelu, jakby ci kurde tak bang, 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 tak ci tylko nas pięści, tak, tak, wiecie, no pięściami napierniczył. Aha, przezywa tego aroganckiego maniaka, przysięgam, znaczy przeklinam tego aroganckiego maniaka, przysięgam, że będę miał, znaczy, że się zrewanżuję. Jasnej cholery, co teraz z tym wszystkim, jak to będzie to wszystko wyglądało, no bo straciliśmy nasz statek, tak?
Straciliśmy statek i zaczniemy akt trzeci, oczywiście w następnym odcinku, ale prawo albo chciwość. Dzielnie walczyłeś, Conquest. Udało ci się odeprzeć nasze ataki i uratować naszych ludzi. Tak, ale moja dupa została skopana przez Wardrake'a. Dziękuję ci. My Liege to będzie chyba coś typu mój król, mój panie, coś tego typu. Jesteś naszą dumą, jesteś dumą Kronii. Jako nagrodę za twoje heroiczne czyny chcę dać ci jeden z naszych najlepszych statków. Mam nadzieję, że będzie warty zastąpienia twojego statku, który straciłeś w walce, tak? Czy coś tego typu. Mamy nawet teraz szansę na dwa cannons, czy będziemy jeszcze mieli lepszy statek do walki? To jest naprawdę, znaczy cenny dar, mój panie. Proszę bardzo, teraz idź rób swój biznes. Coś, znaczy, let's get down to business. Co się nam do jasnej cholery stało? Czyli powiedzmy, wytłumacz, co tam się stało. Nie tylko Kriegi nas zaatakowały, ale jeszcze tony crittersów zaatakowały w tym samym czasie. Przypuszczam, że Wardrake może być za atakiem, znaczy za egzystencją crittersów. Co? Liczba crittersów, które atakują, podwoiła, czy zwiększyła się w ciągu ostatnich tygodni i teraz to, gdzie, czyli when there are the critters around, aha, tam gdzie są crittersy, Wardrake nigdy nie jest daleko, więc nie mamy żadnego wyboru, musimy to zdobyć. Potrzebujemy tej mocy albo ludzi z Kronii po prostu zginą. Mój panie? The Pendant of the Immortals to jest gdzieś w Karestii, czy w jaskini. Mówią, że ktokolwiek to zakłada, staje się nieśmiertelny. Z taką siłą powinniśmy dać sobie radę odepchnąć Kriegi na ich miejsce, zniszczyć Crittersy i zatrzymać wszelkie te ataki raz na zawsze. Idź do Karestii i wytłumacz sytuację Skalanowi. On ci powie, gdzie jest pendant. Od razu się stąd wyruszam. Do zobaczenia i życzę ci szczęścia. The fate of Kronia is in your hands, czyli nadzieja Kronii jest w twoich rękach, znaczy los Kronii jest w twoich rękach.
Of the Immortals. With this, I could have my revenge. Wardrake.
Tak, Wardrake za to zapłaci. I owszem, to będzie koniec, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, to nie zapomnijcie oczywiście rzucić łapki w górę, a w kolejnym odcinku będziemy znaczy udamy się do terenów, w której będzie Skalan i pomoże nam zdobyć przedmioty, które po prostu dadzą nam możliwość pokonania jakby się nazywa, no, Wardrake'a. No więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cóż, siemanko, peace, yo!